Jak ja to połączyłem, to aż mi się nie chce wierzyć, że ja to zrobiłem. Taka lambada. No widać, że styku nie było. Czarna miedź. Jakaś utleniona.
No, zrezygnowałem już z przedłużenia. Powinno niby tam wychodzić na skraju. Ale nie mam gdzie tu podłączyć, a tu jest fajne połączenie. I dałem od razu z B M S-a. Myślałem, że B M S też się spierdzielił. Jak już zrobiłem wszystko, podłączyłem, to jakoś napięcia się nie chciały wyrównać. Może tak to działa, że nie przejdzie z tego magazynu do tamtego. Jakieś te B M S-y zabezpieczają. A teraz widzę, że się podrównało. I też sprawdzałem opalarką, to spadało napięcie, czyli musi, jest jakaś reakcja, czyli B M S musi działać.